Witam serdecznie. Dzisiaj u mnie oto takie urządzonko. Inteligentny, zdalny przekaźnik z pomiarem energii. Zobaczymy, jak to wygląda. Co my tu mamy? To urządzonko, koszt jego chyba około trzydzieści złotych. Wykorzystam je sobie do podłączenia w instalacji mojego off-grida do pomiarów na wejściu do falownika z sieci. Będzie odmierzał mi ilość energii, jaka zostanie pobrana z sieci. Obecnie w dataloggerze jest pomiar energii, ale tylko w bypassie. Natomiast jeżeli pracuje z baterii lub z paneli fotowoltaicznych, podbiera sobie z sieci tam około trzydziestu kilku watów i tego już niestety datalogger nie rejestruje. Poza tym w dataloggerze nie mogę sobie odtworzyć miesięcznego pobrania z sieci, co widać tutaj na wykresach. Są tylko z całego jednego dnia. Ten inteligentny przekaźnik wyłącznik przeznaczony jest do montażu na szynie D I N. Z możliwością jest zdalnego sterowania przez sieć Wi-Fi. Najczęściej może być przez aplikację Tuya lub Smart Life. Możemy zdalnie włączać, wyłączać wody elektryczne, na przykład oświetlenia, grzałki, ładowarki, przez co na przykład możemy w czasie na przykład szczytu, gdy nie mamy, mamy za dużą moc paneli fotowoltaicznych, magazyn pełny, możemy załączać sobie zdalnie grzałki, odbiorniki po prostu energii. Możemy również zintegrować nasz ten wyłącznik inteligentny z systemami Smart Home, na przykład Home Assistant. Górna część z, z oznaczeniem N L jest wejściem zasilania. Dolna część z oznaczeniem N L O A D i L jeden wyjście na odbiorniki, obciążenie. No i dzisiaj na chwilę falowniczek odłączony. Robimy sobie przekładkę. Yy, wylatuje ta skrzynka. Jest troszeczkę jednak za mała. Zakładam sobie tą skrzynkę, tą większą tutaj. Falownik odpoczywa. Jest pochmurno, także nie ma co żałować, ale pompa chodzi. Słuchajcie, patrzcie, zaraz pokażę. Wszystko w domu mam. A dlaczego mam? O, pompeczka sobie działa. Tak. Ale ja mam coś takiego fajnego jak przełączniki sieć agregat. Tu jeszcze bałagan, jeszcze to kończę cały czas. I w tej chwili mam po prostu O, przełączone na sieć. Jeden obwód, dla tych co nie widzieli, drugi obwód, dwa obwody. W tej chwili jestem niestety na sieci, ale nie ma co żałować, bo pochmurno jest, dlatego robię tę pracę. To tak tylko chwilowo w temacie, bierzemy się dalej za robotę. Zaczem to podłączę jeszcze tutaj tą osłonkę postawię, to pokażę, jak tutaj teraz w tej chwili mam to podłączone, jak to u mnie ta rozdzielnica A C wygląda. I teraz tak, tutaj wmontowałem właśnie ten inteligentny przekaźnik z pomiarem energii elektrycznej i mamy tak, od góry wejście neutralny L jeden i tu mamy wyjście już do falownika, czyli w kierunku falownika w momencie, kiedy będzie bypass lub w ogóle całkowity pomiar energii z grida, czyli z sieci. Czyli tu mamy już na falownik neutralny plus L jeden. No i tu musimy dać mostek na listwę P E i to stąd właśnie już mi wychodzi tym przewodem pod A C in. Tak, tu już jest wyjście na dom, czyli to dwa rozdzielacze, neutralny i L jeden, faza, zabezpieczenie trzydzieści dwa ampery. No i przepięciówka. Tu się nic nie zmieniło, tylko weszło do tej rozdzielnicy. Na górze będziemy mieli obwód, różnicówka, światła, dziesięć, przepraszam, gniazdka szesnastka i dziesiątka, dziesięć amperów będzie y, oświetlenie. Jeszcze te gniazdka wszystkie, co mam tutaj w, w garażu i y, w tym pomieszczeniu, po prostu one nie są podłączone pod tego off-grida, dlatego, dlatego ta skrzynka większa i off-grid już będę miał w, no tu w tym pomieszczeniu. Mam już wyprowadzone tutaj te wyjście na y, gniazdka, które tutaj będę miał z tych fajnych rozdzielaczy, przewody tutaj pod różnicówkę, z różnicówki już na mostek i drugi mostek i tutaj na ten mostek, także, <clears throat> także już to mam zrobione. Teraz tak, y, ten licznik energii i przełącznik może nam fajnie służyć. Powin-, mo-, może i powinny być nawet dwa, czyli jeden na wejściu do falownika, drugi na wyjściu z falownika do domu już. I w sumie by miał dwa pomiary energii elektrycznej.
Do wejścia do falownika z sieci i wyjście na dom, tak żebym mógł sobie śmiało sobie zliczać. Tak będzie prawdopodobnie, tylko kupiłem na razie jeden. Chciałem zobaczyć, przetestować, jak to będzie działało. Więc, a, jeszcze jedna taka rzecz. Fajnie można go wykorzystać, na przykład, jeżeli mamy e, priorytety S B U i na przykład bateria, jeżeli będzie miała tak jak u mnie dwadzieścia jeden procent, zostanie baterii dwadzieścia jeden procent, przełączy się na sieć i na przykład jesteśmy gdzieś dalej od domu, zdalnie, możemy sobie rozłączyć tą sieć i poczekać aż, pod warunkiem, że widzimy, że jest słonecznie, z paneli P V mamy dużo energii i poczekać sobie, aż sześćdziesiąt procent będzie miał magazyn i wtedy sobie ją z powrotem włączyć, bo tutaj jest tak, że powrót z powrotem na baterię i panele jest, jeżeli bateria ma powyżej sześćdziesięciu procent. Niżej się nie da zjechać, więc można to, to wykorzystać, żeby wyłączać po prostu. Jesteśmy rano, przełączyło się nam na sieć, mamy dwadzieścia jeden procent, jest moc z paneli, wyłączamy sieć i czekamy, aż ponad sześćdziesiąt procent będzie miał magazyn i wówczas sobie z powrotem załączamy sieć. To w ten sposób można wykorzystać, żeby nie korzystać z sieci, żeby ten magazyn i tak i tak mam tak, że tylko z paneli ma się ładować magazyn, ale pomimo wszystko ten bypass płynie i zasila dom na urządzenia z sieci. No szkoda trochę tej energii. Dobra, przystępujemy do konfiguracji. Skanujemy Q R kod tutaj, żeby pobrać aplikację. Ja już tą aplikację mam ściągniętą. Lub pobieramy Tuya Smart. Polecam Tuya Smart. Można ją zintegrować z systemem Home Assistant. Po zainstalowaniu otwieramy aplikację. Wyrażamy zgody i rozpoczynamy rejestrację konta. Wpisujemy adres mailowy. Klikamy Otrzymaj kod weryfikacyjny. Na podanego maila otrzymasz kod weryfikacyjny. Teraz masz jedną minutę, by go wpisać. Następnie ustaw hasło i kliknij Zakończono. Przytrzymaj przycisk zasilania przez jeden do pięciu sekund. Mamy włączone, wskaźnik miga. Szybko. Otwórz aplikację i teraz dodaj urządzenie.
Pojawi się nasze urządzenie monitorujące. Dodaj je, kliknę, klikając na nie. Wybierz swoją sieć Wi-Fi i wpisz hasło. Urządzenie zostało dodane. Kliknij zakończ. Po dodaniu urządzenia świeci się światłem ciągłym na niebiesko. Teraz możemy włączyć. Jest. Odpalił się falownik. Jest tylko w tej chwili sieć, nie ma w ogóle podłączonego magazynu, nie ma P V, nic nie ma, ani wyjścia nie ma. Zobacz. Jest włączony przekaźnik, licznik energii. Od razu na aplikacji sam falownik pobiera dwanaście przecinek cztery dziesiąte wata, dwanaście przecinek dwa, co widać, napięcie dwieście trzydzieści dziewięć woltów. To jest sieć. I to jest w tej chwili pobór falownika bez jeszcze podłączenia. Czyli teraz faktycznie liczy, liczy mi wszystko, będę miał dokładny pomiar, ile z sieci wezmę. Datalogger niestety tego nie zlicza. Słuchajcie, teraz sobie już magazyn uruchamiam. Tak, panele P V-ki. No i ruszyło. Już jest ładowanie. A, już mamy ładowanie z paneli. Także teraz akurat słońce wyszło. Zobaczcie, trochę go jeszcze podładuję. Ale tutaj mamy już cały czas pomiar. No i teraz wejdźmy, zobaczmy, ile to pobiera. A, jeszcze uruchomimy sobie dom. Hmm, czyli tak. Zasilania, przetwornica. Poszło. Poszło. No i teraz zobaczmy właśnie, i ile to pobiera w tej chwili. Teraz, tak jak widać, czterdzieści dwa i pół wata pobiera sobie, czyli jest w miarę dokładny. Słuchajcie, i fajna rzecz, myślę. Fajna rzecz. Wykresy robi. Nie wiem jak tu z wykresem, bo to na razie dopiero włączyłem. Eee, także, także okej, fajny pomiar. Podoba mi się. Założę sobie jeszcze drugi na dom. Tego już nie będę filmował. Kiedyś Wam pokażę może wykresy, tylko jak, jak to robi. No zobaczymy, jak się będzie sprawować. Tego to można jeszcze, e, jeszcze można tutaj w sumie wykorzystać do załączania wielu urządzeń, czyli macie pełny magazyn w sieci własnej, tutaj po prostu wychodzi warunek jakiś, pełny magazyn, załącza się jeszcze jakaś grzałka, jakieś urządzenie, steruje tym, to przez Wi-Fi można posterować. Także fajna rzecz, fajna rzecz. Ja tu sobie to powoli automatykę taką robię. Mam nadzieję, że to się wszystko ładnie sprawdzi. O, zobaczcie, fajnie se świeci. Włączony. Jeszcze raz od góry wejście. Tu wyjście do falownika na dole. Wejście. No, także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na następne filmiki. Cześć.